Dzień dobry, mam pytanie, co to jest, proszę Państwa? Nie wiecie Państwo, co to jest? Dzień dobry, co to jest, proszę Panią? Czy Pani wie, co to jest? Co to się dzieje?
Dopiero weszłam i tak patrzę, rozglądam się, zastanawiam się.
To jest Marsz Wolności. Śląsk jest bardzo silnym miejscem oporu w Polsce i my, Polacy, jesteśmy Śląskowi za to bardzo wdzięczni. Dziękujemy.
Dziękuję.
Pani jest Ślązaczką?
Tak, no z przyjezdną, ale już ponad 50 lat tu mieszkam.
To niemożliwe, to przecież pani musiałaby mieć przynajmniej 60 lat.
Oj nie, trochę więcej mam.
Ojej, a wygląda pani na mniej.
<laughs> A to dziękuję.
Pozdrawiamy.
Również pozdrawiam.
Nie powiedzcie panie, co to za zgromadzenie ludzi? Co to tu się dzieje? Wiecie czy nie? Nie wiecie? To jest Marsz Wolności. Śląsk dla Polski, Śląsk dla świata. Dziękujemy. Głośniej, pani kierowniczko. Głośniej. Co pani mówi? Kto? Jacy? Ale głośniej, bo nie słychać. O, dziękuję. Dzień dobry. Wie pani może, co to jest? Dzień dobry, a pan wie, co to jest za impreza?
Ja przyszłem na to.
Pan przyszedł. A, no to pan wie, rozumiem, bo...
Wiem.
O. Dzień dobry, co to za impreza? Powie mi pani?
<laughs> Nie wiem, dzień dobry, nie wiem.
Słucham? A pani jest stąd, z Siemianowic?
Nie, no, mieszkam tu, a sama z Ukrainy.
Sama z Ukrainy.
Tak.
Я дуже розумію українську мову, но не можу говорити. Мне просто лучше общаться по-русски.
Вот.
Всего хорошего.
Всего хорошего.
А как вам в Польше? Нравится?
Нравится.
Хорошая, хорошая страна, да?
Да.
А что вы думаете про ситуацию, которая сейчас происходит вокруг мира? Думаете, это все нормально?
Я думаю, что нет.
Это придумано?
Я не знаю.
Как ваши чувства?
У каждого свое мнение.
А ваше мнение какое?
Я думаю, что это неправильно все.
Ну да, я с вами согласен. Всего хорошего.
Всего хорошего, всего доброго.
Дуже дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Да.
Dzień dobry. Mam pytanie, co to jest tutaj za zgromadzenie?
Dzień dobry.
Ci ludzie idą, co to jest?
No protestują przeciw rządom, nie podoba im się, co się w kraju dzieje i tyle.
A pani się podoba?
No nie sądzę.
A jak się pani czuje w tym nowym zestawie, który ma pani na buzi?
A to? No boję się, żeby rzeczywiście nie załapać coś, o ile prawda, że tych zarazków wszędzie fruwa, no.
A wcześniej nie fruwały?
Fruwały grypy i te inne, no.
A teraz? A dużo ma pani znajomych, którzy poumierali na koronawirus?
Poumierali, ale nie wiem dokładnie, czy rzeczywiście no ale na koronawirus rzekomo, albo płuca, albo ich załatwili w szpitalu, nie wiem.
A co pani sądzi o tym eksperymencie medycznym, że trzeba brać jakieś zastrzyki?
Ja na przykład nie biorę i nie wezmę, bo nie.
Dlaczego?
Bo mam taką chorobę, która nie zezwala mi na jakąkolwiek szczepionkę.
Życzymy pani zdrowia, my Polacy, Ślązaczce.
No, dziękuję. <laughs> Nawzajem.
Dziękujemy. Dzień dobry. Przepraszam bardzo. Powiedzcie państwo, co tu się stało? Co to jest za spotkanie?
A my nie wiemy za bardzo w sumie.
Skąd możemy wiedzieć, co to za spotkanie?
A, nie wiem.
To jest pewnie sanitariusze i ci protestują.
W sensie to chodzi o
Ślązacy dla Polski, Ślązacy dla świata. Precz z bandytami, odzyskajmy wolność. Takie hasła, czyli tak.
dobry przekaz, no.
Generalnie jesteśmy przeciwko totalitaryzmowi, przeciwko globalizmowi, przeciwko...
To już trochę za późno.
No, trudno. Ja działam już osobiście od ponad roku. Inni też.
Znaczy, dużo się zebrało osób jednak.
Każdy ile może. Dziękujemy Ślązakom. Śląsk zawsze był ważny w Polsce.
Na marszu.
Na marszu państwo, tak? Jesteście. Ludzie są na marszu, tak? Z nami. Super, dziękujemy Śląskowi. Bardzo.
Przyjechaliśmy z Bochni.
Wow, czyli kto? Bochnia to górale?
Nie, nie górale, gdzie tam do gór jeszcze? Górale nizinni.
Rozumiem. Jednoczymy się, działamy. Działamy lokalnie, myślimy globalnie.
Tak jest, cały czas.